Siemanko, z tej strony prezes Bernat, a dzisiaj jest ze mną oczywiście pan Balcerzak.
Cześć, witajcie! Z tej strony MafiaSolec.
I jak widać dzisiaj wasze długo oczekiwane sianokosy. Taka była większość propozycji odnośnie następnych odcinków, dlatego mamy sianokosy. Troszkę polskiego klimatu i amerykańskiego jak ostatnio. Tym razem 6920S i 912. No wiadomo, tutaj tylko jedna.
Ja już kluczyki mam, to wsiadam.
A to ty Ursusa bierzesz, tak? No dobra, no jeśli tak bardzo tego chcesz.
No.
Dobra, włączamy.
Tak. Prezes musi lepszym iść.
O Jezu, światła włączyłem, że...
No chory pojeb.
Dobra. I generalnie zadaliście troszkę pytanek, także powoli będę się starał na nie odpowiadać.
O skurwesyn.
Ja pierdolę, jak to ciężko ma pod górkę.
Zobacz mój.
<laughs> No, tu jest tak nawet fajny terenik. Dobra.
Aha, 3 na godzinę.
To co, lecimy z pytankami? Balcerzak.
Jo, jedź, wiesz co, ja to ogólnie jadę z 0 na godzinę, także jakbyś pozwolisz, to ja pojadę gdzieś wyciąć jakiś dołek czy coś.
Dobra. Dobra, dobra. To możemy się przedzielić jakoś czy coś. Dobra, więc czytam sobie pytanka.
To...
Pierwszy to jest od jakiegoś pana Dominika Sekleckiego.
O kurwa.
Ogólnie nie znam gościa, no ale jak zadał pytanie, to przeczytam, nie?
Co za...
Pewnie jakiś debil. Dobra.
Dobra.
Pierwsze pytanko. Czemu Grimuś lubi dostawać zapro na FB?
A. No to bardzo fajne.
Więc super pytanie.
Nie ma przyjaciół, tak? No, chciałem zapewnić.
Nie ma przyjaciół, jest aspołeczny, nie wychodzi z domu, więc...
Wiecie, no... Tak, on ogólnie to jest taki człowiek zamknięty w sobie, tak? Jak był mały, tata mu wchodził do wanny.
<laughs> Co oni tam razem robili?
Nie wiem, no już <laughs> dalej po prostu, wiecie, zamykali go w szafie na całe dnie, tak, no nie wiem, mówi, że jak uczył się pływać, to najtrudniej było wydostać się z worka.
<clears throat> Dokładnie. No taki no... No co ja mogę powiedzieć, no szuka przyjaciół w internecie, jak nie ma w życiu realnym, tak?
Tak, no i mu jakoś chcemy mu to zapewnić, no i mam nadzieję, że pomagacie nam wypełnić ten piękny plan, także...
<clears throat> Dobra. Następne. Czy będziesz na targu rolniczym Agropark w Lublinie? Szczerze, nie wiem nawet kiedy będzie. Do Lublina mam daleko.
Gdzie jest Lublin? Czy za granicą jest?
Dokładnie. <laughs> Także wydaje mi się, że nie. Ale pomyślimy, pomyślimy, zobaczymy jak to tam wszystko będzie. Czy bałeś się na reakcję widzów przed swoim pierwszym filmikiem?
Tak, to ma nie wchodzić w pokoju.
Bardzo się bałem. Ogólnie zamknąłem się w sobie po tym jak zaczęliście mnie cisnąć, że mam brzydszy ryj niż moje świnie.
O Boże.
No i ogólnie bardzo było mi przykro.
<laughs>
Także ogólnie będzie jeszcze filmik, więc kończę chyba nagrywać i się rozstaniemy. Bardzo mi przykro, ale nigdzie kurwa nie idę tam, bałem się na reakcję, tak już. Tak się bałem, że normalnie majtki zmieniałem 3 razy dziennie. Dobra, następne. Dlaczego zdecydowałeś się akurat na John Deere'a, a nie na przykład Case'a?
Ehem. Po pierwsze, nie lubię New Hollanda, a New Holland ma dużo związane z case'em.
<laughs> Tak. Samo.
Co już daje bardzo dużą przewagę, jeśli chodzi
Fenda.
na John Deere'a.
Fenda.
Ogólnie najbardziej lubię Fendy. To już chyba dużo osób wie, ale jako że nie było mnie na nie stać, ponieważ Fendt z tego samego rocznika i o tej samej mocy co mój John Deere był 60 tysięcy droższy, więc odpuściłem sobie, bo i tak nie narzekam na komfort i ogólnie na wszystko.
Esioki! Co to jest tak?
Dobra, dalej. Czy będziesz na Polagrze lub Bednarach z chłopakami? Więc tutaj takie małe przypomnienie, że Polagrze to jest RZ, ale ogólnie spoko pytanie.
O kurwa.
<laughs> No, także trwają debaty na ten temat z całym naszym duchowieństwem teamowym i na 9...
Ale o czym, o bednarach?
Co? Na Polagrze. Na razie mówię Polagrze.
Ale kto... O tej, co teraz będzie?
No, te premiery.
No ja miałem jechać, ale nie pojadę.
No, także na razie trwają debaty.
Mam studniówkę.
Zobaczymy, bo Grimuś ma 100-dniówkę, także chyba nie pojedzie.
Też ma. No bo to wy w sobotę chcieliście.
Może mnie Miki... Tak. Może mnie Miki zmobilizuje z Brączkiem i może się przejadę. Także na razie jest tak pół na pół. Zobaczymy, jak się wyrobimy terminowo.
Ej, a czemu Brączek?
No bo on tam ma być.
Pierdolisz?
No.
Nie gadaj, kurwa.
No serio, serio. Jak się wyrabiasz z gospodarstwem, szkołą, nauką, to znając życie tyle, co przed zebraniem udajesz i nagrywaniem.
No dupę smaruję przed zebraniem szkoły.
Opowiedz. Pozdro dla całej ekipy i Aduma. Więc pozdrowię całą ekipę i Aduma.
O!
A ogólnie jak się wyrabiam?
Nie wyrabię.
Zajebiście się wyrabiam.
Mamy ogólnie teraz czwartą nad ranem, za 2 godziny wstajemy do szkoły.
No, także jest spoko.
Tak, jak widzicie, ja już jestem ogarnięty.
Nie no, ogólnie no ciągle jest czasu mało, tak? Akurat ja, no to, a to chcę sobie, no teraz akurat jest zima, ale a to chcę sobie motocyklem pojeździć, a to coś jest do roboty, albo gdzieś by się wyszło na jakieś, wiecie, tam dupeczki, nie dupeczki, te sprawy.
O. Tak.
No, także, no, <laughs> no, także czasu jest zawsze mało, nie?
Nie mów o świniach, tak?
Generalnie. Co mamy dalej? Co byś robił, gdybyś nie był rolnikiem i youtuberem? Więc tak, póki co za jakiegoś tam youtubera się nie mam, bo dopiero zaczynam. A co bym robił? Odpowiedź jest prosta. Jeździłbym motocyklami, tak?
Poczekaj, ja wezmę ten kawałek, co tu nie dociąłem, bo próbowałem go wziąć pod górkę, nie, ale nie dojechałem, jak widzisz.
Tutaj czy co? To?
Tak, dobra, ty go weź, <laughs> dobra.
To ja tylko tyle biorę.
Dobra.
<clears throat> Także, no nie wiem, motocykle, jakieś inne pasje, chociaż nie wyobrażam sobie życia, tak, bez rolnictwa.
Palenie gruchy, ale nie, no to już masz na co dzień, to tam.
<clears throat> No to tam dniami i nocami. Nie no, nie wiem, no ciężkie pytanie, tak? Nie wiem, co by mi jeszcze przyszło na myśl, a jako że mam chore pomysły, to... No ale motocykle póki co, tak? Motocykle.
Podasz snapa?
Dawaj, dawaj.
Nie, nie podam snapa, bo i tak już mam 200 ludzi.
Nie ma.
Może kiedyś zrobimy jakiegoś snapa typu PrezesTeam i będziemy sobie wtedy, że tak powiem, grupowo z niego korzystać razem z chłopakami. <clears throat> Jaka jest twoja ulubiona marka ciągnika? Pozdrawiam cieplutko. Jak już wcześniej mówiłem, Fendt.
Esiok. Esiok.
Tak, <laughs> ta, Belarus. Pronar.
Składak! A nie, to nie.
Pronar. Nie, no Fendt, Fendt.
Raba!
<laughs> Fendt jak dla mnie najlepsze ciągniki, najdroższe, ale najlepsze. I według mnie konkurencji ta marka ciągników póki co zbytnio nie ma. Ogólnie teraz bardzo mi się podobają też Deutsche, te nowe z tymi skrzyniami TTV, także jest też fajna sprawa, fajny design. Ale jednak to nie to samo co Fendt, tak?
Kup se jutro. Kup se jutro, jak będzie jechał do szkoły ten tak.
Kupię sobie, bo Bruder fajne robi.
No.
Czy hodujesz jakieś zwierzęta?
Kup.
Pozdrawiam, więc tak jak już mówiłem, świnki, <laughs> no, goły moja świnia jedna.
Perna, goły.
Nie, no hoduję świnki, cykl otwarty. Otwarty, teraz na pewno otwarty. No, bo zawsze mi się myli.
Otwarty to taki, że wiecie, może wejść do tej obory i wyjść.
No, dokładnie. Tam około 200 do 230 sztuk, zależy jak tam mi rzut poleci. Jeden konik wielkopolski, tak żeby sobie stał i wpierdzielał.
Jak chcecie kupić, to piszcie.
I co? I dwa psy. No i to tyle. I na nic innego się nie zanosi, chociaż patrząc na ceny trzody, to aż mnie wszystko ściska, nie?
A nie mogłeś tego już dociąć na prosto? Łośku?
Nie.
Ja kurwa specjalnie jeszcze teraz po 5 razy dookoła, żeby to na prosto ściąć, a ten znowu mi pół kole wyciął.
Oj tam, bo jak ja czytam te pytania, to człowieku, nawet kamery nie zmieniam, tylko jeżdżę tak na jednej kamerze, bo wiesz, nie ogarniam.
Jo.
Dobra, czy hodujesz jakieś zwierzęta było? Czemu jesteś przezywany Grimuś?
To nie on.
Więc to nie ja, ale moja świnia. Więc czemu go goły jest przezywany Grimuś? Dlatego, bo ma kombajn do ziemniaków Grimę, kiedyś się coś zgadało, ja zacząłem gadać Grimuś, Grimuś, później mi się to jeszcze zrymowało z Kokerlinguś i wyszło, że jest Grimuś, Kokerlinguś, więc to by było na tyle.
I tak tyle. Miki miał chyba dzisiaj jeszcze nawet taki tytuł w filmie.
Tak, dokładnie. Czy rodzice cię wspierają przy nagrywaniu i pozdrawiam?
Tak.
Tak.
Mówią mu krzesło.
Mama mi gotuje, żebym nie zdechł z głodu, jak nagrywam odcinki, a tata trzyma mnie za rękę, bo się boję, nie? Tak się trochę cykam, tak na 50% nagrywam, bo się trochę boję.
Za nogę cię trzyma.
Nie no, czy co tu wspierać, tak?
Ojciec mu stoi za monitorem i pisze mu, co ma mówić.
<laughs> Tak. Synek, nie przeklinaj. Nie przeklinaj, bo przez łeb dostaniesz.
Ty kurwa.
Dobra, dalej. Jakie masz motto i czy zamierzasz zmienić? Pozdrawiam.
On zmienia jak dziewczynce motory.
Wymieniać po kolei?
Co tydzień.
Dobra, więc jak ja mam moto? <clears throat> Po kolei, znaczy mówię tutaj mojej taty, tak, wspólne i tak dalej. Więc od najmniejszych. Mam pakiet bajka 50, jak byłem mały, to sobie go sprezentowałem, znaczy mi sprezentowali, nie?
A.
Zatarłem nim dwa razy silnik i w sumie na tym się skończyło. Motorynka, gokart z silnikiem od motorynki, ale teraz będzie z silnikiem od WS-ki.
Serio masz gokarda?
Tak, tak.
Na takich małych kółeczkach?
No, później mamy...
Ej, to trzeba tor zrobić.
No. No a jak? Człowiek, jak się tym bokiem lata?
Wiem, ale by pojeździł. No dobra, widzę, że musimy się tam wybrać.
Dobra.
Ej, proszę cię teraz, pojedź już tak na prost, nie?
No dobra, cicho, bo myślę. Dalej co mam? Mam dwa skuterki, jeden dostałem na komunię, czyli jak to wszyscy już, Chinol. Więc to jest akurat QA Hurricane. Zabójcza moc 3,5 konia mechanicznego zrobiła ze mnie dzika.
O Boże.
Dalej mamy Aeroxa, Yamaha Aerox. Pierwotnie jak go kupiłem, to był zwykły Aeroxik, 5 koni, 50, nic nie było w nim zrobione. W tej chwili jest na racingu, wwaliłem w niego chyba z 5000 zł. Ogólnie zacząłem nim stuntować, na nim się nauczyłem jeździć na kole i tak dalej. Więc teraz ma około 15 koni i zawstydza nie jeden słaby samochód spod świateł. Dalej mamy Quada 200. Później mamy Suzuki GSX-R 1000 K2. Później mamy Ducati 1098.
Idź pan.
Co?
Nic, nic, kontynuuj, kontynuuj.
Później mamy... Czekajcie, bo myślę. Kawasaki moje 636, te do stuntu, które widzieliście na ostatnim filmiku. Później macie zabytki. Zabytków póki co to będzie... O Jezu, jak ja pojechałem. Zabytków póki co mam WSK trójkę, Junaczka M10, który już jest w takiej fazie, tam zrobiliśmy go do oryginału i już tam kończymy go składać. I mam K750 z koszem, czyli Kaśka z 64 roku, taki stary radziecki motocykl na bazie M-ki, Cindapów i tych innych, jak ktoś jest w temacie, wie, o co chodzi.
Jebnął mi amor. Nie to. Ja jebie, jakie nazwy <laughs> mamy afroamerykańskie.
Aha, i co, chyba wszystko. Wszystko?
Ażeś dojebał.
Czekaj, myślę.
Ty, ja to ogólnie mam ciężko podjechać pod górkę na pusto, nie?
<laughs> Standard.
Jaka patola.
Dobra, dalej. Czy zrobicie prezentację gospodarki gołego?
O!
Podejrzewam, że jeśli będzie jakieś duże zainteresowanie i będziecie wysyłali do nas prośby, żeby to zrobić, to wydaje mi się, że coś tam się zrobi, jakiegoś vloga, coś w ten deseń.
To nie zrobimy.
Także Raczej tak, tylko dajcie nam trochę czasu, nic od razu, teraz jest trochę taki martwy okres.
My się zbieraliśmy do tego, żeby u gołego najechać chyba 10 razy i za każdym razem nie wyszło.
<laughs> No. Dalej mamy, jak się moto sprawuje, pozdrawiam, więc wszystkie motocykle raczej sprawują się dobrze. W Kawasaki muszę tylko jeszcze na wiosnę wymienić chłodnicę i co?
Tak.
Chyba wszystko, bo chłodnica jest do dupy. W sumie to tyle. No i raz zatarłem w niej silnik, bo troszkę nie wytrzymała napięcia.
5.
No i to chyba tyle. Znaczy, no wybuchł mi silnik, tyle no. Jaki masz wzrost? Więc wzrost to jest 195 cm. Dlaczego John Deere? Już odpowiadałem, ale powtórzę się jeszcze raz. Lubię.
Nie stać mnie.
Fajny, komfortowy, ale nie aż taki drogi jak Fendt. Spalanie no jest troszkę duże, tak, w porównaniu do innych ciągników, ale jakbym miał się wymieniać za New Hollanda, no to panie, idź pan w chuj. No, pojadę sobie tak. Jakiej marki masz kompa? Polecasz go? Więc nie mam marki kompa, jest to komputer składany.
Tak, over. Wiecie, on skupował takie gazetki, tam było, są takie gazetki, co tam się kupuje i wiecie, w każdej gazetce jest jakaś część i ogólnie on tam ponad 40 egzemplarzy kupił, nie kupił tam ostatniego i tam była jakaś śrubka, ale tam podobno dał radę, bo tam zalutował sobie to jakoś i na razie ten komputer chodzi, jak widzicie.
Także... Dokładnie. <laughs> I sobie złożyłem z klocków Lego.
<laughs> Także polecam kupować takie gazetki, naprawdę super sprawa. Ja niestety nie zdążyłem na tą prenumeratę, muszę czekać na kolejną. <laughs> Miejmy nadzieję, że coś fajniejszego wyjdzie.
Dobra. Ile masz hektarów i jakie masz maszyny? A, i specyfikację kompa to wam podam pod filmikiem albo w informacjach, tam zobaczymy.
Mimo
Ile masz hektarów i jakie masz maszyny?
hektara.
Hektarów to jest 35, więc bardzo mało. W przeciwieństwie do pana Gołaszewskiego. Ale maszynki to jest John Deere 6910, 2001 rok, dwie przyczepki.
Mógłbym cię prosić, żebyś właśnie nie ciął tamtego, tylko tu przyjechał i na równo wyciął?
No już jadę. Przyczepki, mam dwie autosanki D47 z zakładkami, także tam koło 8-9 ton na nie wchodzi.
A zdążę. Zdążę.
Co tam jeszcze? Pług Kvernelanda, czwórka obrotowa na rosorze, agregat Agromasz 420, uprawowy oczywiście, talerzówka 4-metrowa Agromasz BT40H, wał Jacek 5-metrowy,
Jak, co kurwa? Kto?
siewnik Poznaniak.
Krzysiek?
No jest taki wał Jacek z Expomu.
<laughs> Ja. O Boże,
Gdzie ty mi tu jedziesz?
ja ci kurwa.
No i jakieś tam inne duperele, no już tam nie będę gadał tego wszystkiego, bo to i tak bez sensu, i tak bez sensu.
Jo, bo tak to jak ukradną, to będą wiedzieli wszystko, jak wystawić.
No nie? Jak poznałeś Gołego? Hello! Chodzę z nim do klasy.
Jak poznałeś gołego, po prostu przyszedł rozebrany i tyle.
Przyszedł do szkoły, nie? Mówię, przyszła jakaś ciota, nie? Ale...
Chuj nie ma przyjaciół, to mogę.
Żal mi się zrobiło, no to mówię, cześć, jestem Rafał i lubię zapierdalać, nie? I tak się poznaliśmy.
A goły, że jestem goły i lubię opierdalać.
<laughs>
A ja jestem Rafał, lubię zapierdalać.
Kurwa. Kiedy nowy film z Reala? W sumie...
Nie, będzie z Biedronki teraz.
No, teraz Carrefoura. Szczerze, nie chcę obiecywać, na pewno będzie, nie wiem, czy w ciągu miesiąca, czy jakoś tak. Teraz mamy troszkę tu tych obowiązków u siebie, pomimo tego, że jest zima, każdy jest czymś zajęty, więc...
Rozwalałem obornika na przykład.
Ale mogę wam tylko zdradzić, że następny filmik będzie dotyczył... Inaczej, będzie troszkę bliżej związany z hodowlą. O, tak to powiem.
O, kurwa.
A wyrównałeś tu już?
Tak.
Czy będziecie grali z widzami? Jeśli będziecie bardzo tego chcieli i tak dalej, i tak dalej, będzie dużo jakichś tam propozycji, próśb, no to mam nadzieję, że jest to do zrobienia, tak?
Motherfucker. Ja muszę to...
Lubisz chlać wódę?
O Boże, to kurwa, to już w ogóle on przyjmuje w każdych ilościach.
Tak, lubię chlać wódę, ale...
No jak myślicie, ja zadam takie jedno przysłowiowe pytanie. U nas widzicie, no jak tam czasami w weekend nie wyjdzie, bo Bronczek pochla więcej, czy wiecie, jakąś mamy imprezę, to jest tak mi tak czasami się uda. I te filmy wychodzą tam, wiecie, z jednodniową przerwą, no a jak widzicie u Bernata są 4 dni przerwy, czasami 5, <laughs> no i to jedno, to mówi samo za siebie, tak?
No ale... Już wam wszystko powiedział, nie?
No, to mówi samo za siebie.
Dobra. No i to na tyle. Czemu nie masz intra?
Bo jesteś mój.
Bo nie? Nie,
No weź zrób intro, ja chciałbym intro.
O Jezu, tam w dupie jest z intrem, tam ja tu nagrywam, będę się na intra jakiś czas tracił.
Ej, na typową by mi się przydało intro.
Czekaj, muszę kamerę wziąć.
Nie chcesz mi zrobić?
Tak, się tak nadaje do robienia filmu, że...
Oj tam.
Jakie masz moto? Mówiłem, czemu akurat prezes? Więc, prezes wzięło się stąd, że...
Że goły żyje jak w burżuazji.
No, kiedyś mówiliśmy na gołego prezes, później tak w trójkę tam sobie założyliśmy ten kanałek, no i tak wyszło, że prezesi, sruty, tuty, nie, i tak dalej, no. Burżuazja, magnateria, wszystko kurwa w jednym. Jeszcze jedno pytanie, czy Goły gra w jakimś klubie, bo na profilowym ma zdjęcie z koszulką Wisły Płock? Nie, nie gra w żadnym klubie. Spasł się, brzuch mu się zalał, z kaloryfer zamienił w boiler.
O Boże, przypomniało mi się coś.
Jak byliśmy u niego po śniadaniu, jak on się kiedyś nawpierdalał.
<laughs> Widziałeś, jak mu brzuch wypierdala?
Tak. Jemu taki kałdun fajny wyszedł.
Jo, no.
On se mógłby go wziąć tak i tak robić.
Jak u mnie świnie czasami są takie spuchnięte, to też takie brzuchy mają, jak te dzieci z Etiopii, kurwa.
Ja sobie nie zapomnę tego nigdy. <laughs> Po śniadaniu przyszliśmy, on się przebierał, bo gdzieś mieliśmy
<laughs> Kurwa, ej, my zdążymy tu coś zrobić? Ile minut my nagrywamy w ogóle?
19 ma, 20 mamy praktycznie, także setniemy to i starczy w kolejnym odcinku, czy tam za... No, w kolejnym odcinku zrobimy dalsze prace, także super.
A w następnym odcinku to już się wyrobimy ze wszystkim. Paszą!
No.
No, także dzisiaj mamy sianokosy part 1.
Chuju pojechał, bo żeś...
Tu, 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 tu.
Nie ten... I na mnie presję wymusił frajerze.
Tu, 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 tu. No. I to było na tyle, tak pytanka na szybko.
Jak będziesz mnie mijał, to włącz kierunek.
Jak jakieś... Dobra. Jak jakieś jeszcze chcecie zadawać pytanka, no to zadawajcie, nie? To raczej logiczne.
O, tak będziemy mniej więcej zawsze przed odcinkiem, będziemy wam godzinę wcześniej znać.
No. To się trochę dowiecie o nas.
Dawali.
Nie ogólnie.
O, o gołym.
O, dużo ludzi chciało filmików z motocyklami, czy ogólnie tam z moich zainteresowań. Po co ja tak pojechałem dookoła, dobra. Także... Wydaje mi się, że coś się pojawi, tym bardziej... Boże, tym bardziej. Tym razem z innego zainteresowania, z innej pasji, już takiej mniejszej pasji, już aż tak bardzo mnie tam do tego nie ciągnie, no ale kiedyś się tym jarałem. Ogólnie taka trochę dziwna pasja, bo Olek już pewnie wie, o co chodzi.
Trzepanie gruchy. <laughs>
Nie, ale też z palcami związane.
Wiem. Ej, nie, ogólnie miałeś to wrzucić, nie? Ej, proszę cię, daj taką mini zapowiedź, masz jakąś kostkę przy sobie, proszę. Proszę. Ja tak cię proszę, obiecałeś mi to kiedyś, że pokażesz.
Czekaj, czekaj, zobaczę, czy coś mam.
Ja po prostu chciałem zawsze to na kamerce zobaczyć, nie?
Dobra.
To co, jak ja sobie czasami słyszę, jak wchodzimy na serwer. <laughs> Już, kurwa, 48 kolorów w 3 sekundy, no matko bosko.
Dobra, to czekaj, to dojadę sobie tu do końca i zaraz ten...
To weź to taki akurat na super zakończenie odcinka.
No, no, no.
To tutaj do końca dojać i super.
A jak będzie... Tam na górze jeszcze jest trochę niedokończone.
Dobra, to ja pojadę. A ty to zrób.
Dobra. Tu, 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 tu. Ej, wkręciła mi się ta nuta teraz.
Ej właśnie, a specjalnie obejrzę twój odcinek, nie?
Ach.
Dam ci łapkę za to, za końcówkę, którą za chwilę pokażesz.
Dobra, wyszliśmy sobie z ciągnika. Patrzcie sobie na ładny ciągnik. I teraz, przed obejrzeniem tego, teraz się zatrzymajcie i napiszcie w komentarzu, jak myślicie, co to za pasja.
5 sekund przerwy.
Jak będzie 1000 komentarzy, kolejny odcinek. Kurwa, 1000 komentarzy, o Boże.
Dokładnie. Czaj. Dobra. Badum. Tak, to są kostki Rubika. Generalnie jestem nierozgrzany, więc będę trochę wolny, ale sobie ułożę. O, ja sobie tam pomieszam, tak.
Ty na razie mieszasz, nie?
Także tutaj nie ma nic, ja tam sobie nie jest tu jakoś, nie wiem, nie mam napisanych ruchów, ja po prostu robię to na pałę, nie? Żeby nie było, że tam mam coś zapamiętane. Teraz sobie patrzę, jak to zrobić. No i dobra, 3, 4. Lipa, wolno.
Pierwszy.
Jest.
Ja też.
No i to na tyle. Jak chcecie więcej filmików z tego typu, także piszcie, komentujcie, jeszcze wam mogę tu pokazać takie dwie kosteczki mam akurat.
Nie, że wiesz, żeby za dużo nie było. Ja myślę, że to jest na tyle, także my dziękujemy wam za uwagę.
Nie, pokażę im jedną.
Za uwagę.
Nie, pokażę im jedną.
No weź. Bo tak to zobaczysz, mówię ci, zostaw, tak to na samym początku pokażesz kolejnego odcinka, mówię ci, będzie większa sensacja.
Jak nie zobaczyliście, to przez niego.
No, to posłuchaj, no, zobaczysz, będzie lepiej.
No, dobra, także czekaj. Ile ma być łapek, żebyśmy dalej robili sianokosy? Obstawiam...
Ile ty tam miałeś najwięcej?
A nie wiem.
700?
Dobra, damy 650.
600 łapek. 600.
600? Dobra. Jak będzie 600 łapek, to lecimy dalej z sianokosami i ogólnie z tą serią. Komentujcie, łapkujcie, dawajcie propozycje, piszcie pytanka i piszcie, czy chcecie filmiki z tego typu pasji mojej i tak dalej. Dobra, siemanko, bye bye.
Cześć. Piona!